Kurwa, kierele, paciama kucieka ciąpi.
Ale tata, żeńska są ciąpi, gdzie stasa mi ci żana.
Na, najka ciągi, najka ciągi.
Ci żana w są ciąpi. Pale purdziała, pale pagnie pungę, na.
Bo naj i babówkie, nie wiem, i kada naj. Kansas Center. To live sam?
Jo. A wien, a wien, romale tranda starwardzie zienie cyra. Klan duszo e szowardzie zienie sazandzie dui minut. A wien, romale cyra opre, a wien. Ke todziapie akana o ciąpi pieskie siawiesa, cię tłumaczyl mangele rom, cię na i warsogodzi. A wien ta cyra zienie, a wien ta syma vorba, a wien, a wien, a wien.
To ta naszlita, kajła.
A wien ta cyra zienie. Krzał zienie dosta mnie pienaw mochodziwano, skór to cika mawcie buciara. Ciawien bachtale na kle, krzeł zienie, a szunien romale. Ciąpi karenk tu cię da w duma, kie tu tchodziantu akana, cię siawiesa, cię niepocenca i tu gdzie z duma, kadzia sartuka mies. A szun ciąpi, mandar ciski pis.
Naj bory.
Ci bory piędzia, pie mrybory, kie ciosiawo romek, ramisajla kam rybory, aj czacies, mrybory najkere.
No, a cię na morton.
Aj pienawtu ke inke jek vorba, ciąpi. Mandar ciski pis. A szun? O Romek ramisajla kam rybory, ci rybory pienieł, ke o Romek lasa traiwas. Aj kana avilem palalajfo, kam roszaw, wojna szlitar andaker wojnas. Cie najdo szalicie siawiesa, sostar na szlitar andaker, ciąpi. No pienawtu ke ciąpi.
Co zrobi?
Tu pienies, dzik, andzie duj minucy na kale duj szołaj bizie niesy, a szum. Piędziem, angla lajfo, cicho, a jakana piena wpala cicho. Ciąpi mandar ciski pis. Ciosiaw, mugrodzią pieskie grapa, a wiko ciara kawles. Mie ci roda w kompanii, mie ci roda w rom, mie ci roda we pacia, mie ci roda z lowie, a mie ci roda z glabi, a mie rodas Aj tu żanieso. Mnie sem rom polskako, ciompi. Mnie sem rom polskako. Mnie sem czorobi bachtało, cię kamaw. Kurwa, czorobi bachtało, sem ciompi, cię kamaw. A jakana? Kamaw. Ciawaw czorobi bachtało. Vorta tusa ciompi. Aj ciesia więca. Dziklem warkajsan.
Zabiorę trajo.
Warkajsan. Ciesanka sawochom. Aj ciesia wie? Pienien mange ki mi ci kaj tu mnie bieszen. Pienięta kajsan, aj mi awaw. Mnie bika nikaska awaw. Awaw mnie mresiawięca, tu między aj dasa mi cycha duma. Ciesanka sawie rom, sar ciesia ton pie lajfura. Sar ciron, sar cypin, sar keren, e kierownicy mało socichan.
Makana hala piesko szero.
A kana, ciompi, mancali nie tu mnie prawa. Mnie ci roda w kumpeni, mnie ci roda w hom. Mnie ci roda w kanć. Sar piędziem de dbiż minucy. Ciompi, cie dzikesa mantu. Worcie siawie, piędziem, krzele bięgienście dziken, andzie jak hatu mnie. Tu żanie ciompi, kie mnie inke cicha sardziem, ci gaziesa, aj cicho miesa szocha. Mnie andzie cingara barelem ciompi. Mnie barelem andzie ciorymoz, andzie bida, andzie cingarale gazienca, na romięca, kie romieć dał jak palma i panź na szentar. Ciompi, a gdzie zerat? Garadziu, ziatar, mnie pienawtuke. Cie firyło dzieł ciompi. Cie dzikaw put worcze siawien. Ci buciaraw. Lensaman, sokierdziacio siaw.
Oto ke po info akana ke na ke chinawa.
A jakana so.
Ke chinawa.
Syk.
A kaiwa boy. Kaiwa. Sai ke dice na ke tu ke. Ciompi. Ciogardiaciu się buchy się trajo tringuaci ciompi. Aj na kiełtuke. No nino ani miște to ze stukie szeresa. Vajtează sabia minge. Cina kiełtuke.
Okej.
Vajtează ciompiese szeresa varicai.
No, mancali nie tu mnie romale, tu mnie zianienkie mnie tara cyntura, tara gazieci dara. A po tu miendar. E pokpał malen tu mnie andzie szpity aresen. Ale kado najważno. Okej. Kierdzinieła manca, no a kanacie in kierdzion.